Nazywam się Krystian Wawrzyniak. Jestem trenerem przygotowania motorycznego oraz właścicielem studia Pure Strength Club.
Zastanawiacie się oczywiście, czym jest Athlete Preparation.
Jest to autorski projekt stworzony przeze mnie i przez Krzyśka.
Athlete Preparation jest autorskim projektem stworzonym dla sportowców w celu poprawy ich siły, wytrzymałości oraz szybkości.
Athlete Preparation jest najszybciej rozwijającym się projektem stworzonym dla sportowców w Polsce.
Nasze plany ukierunkowane są na rozwijanie zdolności motorycznych takich jak siła, szybkość oraz wytrzymałość.
Zajmujemy się przygotowaniem sportowców sportów zespołowych, takich jak piłka nożna, siatkówka czy koszykówka.
Jestem Krzysztof Konieczny, jestem trenerem przygotowania motorycznego oraz trenerem piłki nożnej. Na co dzień możecie spotkać mnie w Akademii Sportu Amber, a także w Well Fitness.
Jesteśmy młodym i ambitnym zespołem, wnoszącym świeże spojrzenie na przygotowanie motoryczne. Piłkarzu, zainwestuj w siebie!
Więcej informacji znajdziecie pod tym filmem.